Hej, witam was serdecznie, moi drodzy. Ja jestem po nagraniu drugiego odcinka i zaczynamy trzeci odcinek dotyczący Starfielda. Moje obgadywanie, marzenia, oczekiwania, wątpliwości. Jedziemy.
You so much stuff, but we thought we'd just take a little break and show you something a little bit different.
Powinno być o bazach w tym odcinku, znaczy musi być.
You know, we put so much detail into our game worlds, and we love the opportunity to bring that into the real world with our collector's editions.
Pamiętajmy też, że Starfield będzie dawał ogromne możliwości rozbudowy tego świata, przygód, a także form rozgrywki nawet.
And for this game, we've done a watch. It is the Constellation Explorer's Watch. This is the watch that you actually get in the game that acts as part of your HUD, where it's the compass and then environmental information. It connects to your phone to give you notifications and other information.
A, to jest akurat nieistotne dla mnie, to w tej wersji tam jakiś super dał jakiś chiński zegarek, nie?
And we've also designed this really cool case that it comes with, eSpot.
Yeah, we really took as much care in designing this case as we did the watch.
No, pomińmy milczeniem.
Our attention to detail in the game totally translates to this.
Chociaż jeżeli będziemy świadkami narodzin zupełnie nowej serii takiej, która na przykład popularnością dorównałaby Falloutowi, no to może te rzeczy będą
Inspired by the cases that the astronauts used during the Apollo era, bring back samples from the moon. It's got an intricate locking mechanism, authentic, heavy, comes with a Constellation patch, NATO strap, and the overall functionality and believability of this as something that would exist in the world, in the Starfield universe.
fajnym, fajnym gadżetem, fajnym dodatkiem. Kto wie? Oby to nie było tak, jak z tymi plecakami wyszło.
Oh, and hey, take this. You'll find it very useful out there.
A, i w grze będziemy to <laughs> być może mieli.
It even tells the time.
We actually have something else. Now that we're part of Xbox, we get to work with the amazing people on the Xbox hardware team, and together we have created this custom limited edition Starfield controller.
O, no padzik taki, to akurat ja na PC-cie oczywiście będę grał, czyli to mnie za
It's awesome. It is now, our favorite controller.
We love this because it's inspired by the actual controls of your spaceship.
bardzo nie interesuje.
And not only that, we've created the first ever custom headset with Xbox.
Natomiast wydaje mi się, że moderzy wezmą się też za tą grę.
And this is a perfect pairing with that controller.
Wiecie, jakie możliwości to daje. Taka ilość planet i tak dalej. No moderzy będą mogli naprawdę dużo zrobić. Dobra, dawać, dawać dalej. Od razu słuchawki też. No na pewno fajne gadżety, jeżeli będą dobrej jakości te rzeczy, to fajne gadżety. No bo mamy nadzieję, że jesteśmy świadkami narodzin czegoś nowego. O, tam planeta. Fajnie, roślinność beznadziejna, ale... No zobaczcie tutaj tą roślinność. No czekajcie, zatrzymam to. No come on, no. <laughs> Fajnie to wygląda, te mgły bardzo fajnie, bo one maskują dużo rzeczy. Dalszy plan jest też zamaskowany. Super, okej. Natomiast no, te drzewka tak wyglądają nawet z tej perspektywy takiej dalekiej, tak dosyć słabo, nie?
Every one of our games, we always put so much care into all those little details that breathe life into our worlds.
Okej, jakieś dinozaury, coś.
But Starfield isn't just a Bethesda Game Studios world, it's a Bethesda Game Studios galaxy. So why go this big with Starfield? Because we want to give you freedom on a galactic level. The freedom to experience both the exciting planets and the quiet ones.
Tutaj bardzo fajnie to wygląda.
Scanning a planet before you land is a great way to get a sneak peek at the available resources you can use for crafting, building, and customizing.
No więc skanowanie planet tutaj mamy. Więc będziemy mieli
I think what is cool about this whole system that we generate the planet itself as a procedural content, but the handcrafted content itself comes as the player explore.
wgląd w to, w jakim rejonie planety jakieś surowce są. No i widać, że będziemy jakieś charakterystyczne punkty jakby wykrywać, czyli w tym przypadku tu jaskinia, tutaj zielona planeta, to bardzo fajnie wygląda.
Our system builds the planet as the player approaches it, so we stitch together block of terrain. After that, we have the system that adds interesting locations for the player to
Tutaj jakaś opuszczona jakaś baza, moim zdaniem też fajne, fajne, tylko brakuje takich rzeczy, może będą, które by były nadkruszone zębem czasu plus nadkruszone samymi jakby właściwościami planety, tak?
explore, creatures to encounter, ore and plants to pick up.
Nie, no to fajne.
It allows us to add that touch of environmental storytelling that Bethesda is known for.
Naprawdę to fajne. To chyba ja miałem nadzieję, że tak właśnie będzie wyglądał ten
Aggressive creatures have been disrupting our experiments. Their habitat isn't far from here.
jak to się nazywa? No już zapomniałem.
If you could take care of them for us, we would be in your debt.
Tam co miliony planet, wiadomo.
So even if your friends were to visit the same planet that you had, you would have a different story to tell.
Jakieś laboratorium, proszę bardzo. No i fajnie to wygląda tutaj, no fajnie. Są jacyś goście, proszę. Nawet powiedziałbym, że mega fajnie, tylko to niestety to będzie prawdopodobnie powtarzalne w pewnym momencie, no bo musi być. No po prostu musi być. Tylko nikt tutaj nie pokazuje, jak wygląda gra podczas skradania, no ale dobra.
It's completely up to you how you want to interact with each planet, whether you want to explore and see
O! No zobaczcie, taki krajobraz, znaczy tu robi ta mgła robotę. Jakbyśmy ją zlikwidowali, to mamy kichę, ale jest fajnie, jest naprawdę przyjemnie.
what you can find, harvest resources and be on your way,
Jakieś krzaczki i czerwona trawa. To wygląda jak na asteroidzie, no ale nie uprzedzajmy faktów.
or simply take in the views. With the help of your scanner, you'll chart the uncharted and discover exotic wildlife.
Być może będzie tu jakaś baza danych taka fajna, jakiś bestiariusz. No ciekawy jestem tego. Czy będziemy uzupełniać jakieś... Ja lubię takie rzeczy, takie dodatki do gry, które absolutnie nie są obowiązkowe, ale dają satysfakcję, że na przykład odkryliśmy na tej planecie jakieś tam 10 nowych gatunków, tak?
You have the skills, you can even figure out that certain creatures and plants, you can build an outpost and produce resources from those plants and animals. You can get experience and rewards for fully surveying planets and fully surveying a whole system.
No tu widać jakieś skanowanie. Tylko ciekawe właśnie jak to wygląda. Czy to będzie jakaś baza? Tu pustynna planeta.
When we were concepting these creatures, we really wanted to think of them as natural to the environment. We didn't want alien monsters. We wanted native wildlife, something you've never seen before.
No i to jest plus, to co on powiedział przed chwilą, że nie chcą wymyślać jakichś kreatur takich super strasznych i tak dalej, tylko raczej chcą iść w kierunku tego, aby zwierzę wyglądało, powiedzmy, wiarygodnie, tak? Że mamy jakąś planetę i rzeczywiście taki organizm mógłby na tej planecie żyć, a nie koncentrować się na jakichś potworach, nie? No bo to w wielu grach jest coś takiego, że są potwory, jakieś tam wielkie zębiska musi mieć i ociekające śliną i tak dalej, nie? A tutaj widać, że jest jakaś modliszka skrzyżowana, nie wiem z czym, z jakimś krabem.
When it comes to our exteriors, when the sun moves, all that light is calculated in real time through the atmosphere.
To jest okej, to jest spoko.
Our biggest goal for lighting with Starfield
No kurczę, tutaj wygląda to naprawdę nieźle. Takie rozpadliny, jakiś taki wąwozik mały. Fajnie.
was to make the game feel more filmic, to use lighting and color to really make it feel more cinematic.
Naprawdę fajnie. Są jakieś ruiny. Również fajnie, super wręcz. Nie pokazali w ogóle wody w tej grze, co mnie bardzo niepokoi, mówiąc szczerze. O, nie, no to było siwy dym. Kurka, gdzie mi myszka zniknęła? Nie no, muszę to cofnąć. To był siwy dym, zdecydowanie. To. Kurczę, wygląda na jakąś wielką konstrukcję, coś. No fajne. Naprawdę fajne.
No, rośliny. Rośliny nie teges. Mam nadzieję tylko, jeżeli tu rzeczywiście, słuchajcie, będzie motyw powiedzmy takiej jakiejś obcej siły, obcej cywilizacji, że to będzie naprawdę tąpnięcie. Rozumiecie, że to nie będzie, że nagle zaczniemy znajdować 50 świątyń jakichś wielkich tej cywilizacji, coś, tylko wystarczy małe co nieco, żeby to miało wpływ niesamowity na wszystko. To tak samo jak graliście w The Long Dark i tam się gra samotnie, cały czas gra się samotnie, prawda? I jak spędziliście w tej grze nie wiadomo ile czasu, a później zainstalowaliście sobie ten tryb fabularny i tam jest taki moment, że spotykacie żywą osobę, która nic nie robi, tylko siedzi przy ognisku. To jest to niezwykły moment. Mam nadzieję, że w tej grze uda się podobny efekt uzyskać, zakładając, bo nie wiem, czy to będzie obca cywilizacja, ale zakładając, że będzie jakieś czy pozostałości obcej cywilizacji.
After some exploring, you can find a spot to set up a base camp.
O! Dobra.
Outposts can be built almost anywhere on any planet.
Baza, jak słyszeliście, będzie można to budować praktycznie w każdym miejscu. Czyli w pobliżu surowców albo w jakimś widoczku, który nam pasuje.
And the habitat modules come in all shapes and sizes, filling all different purposes. You can even live in them.
No i teraz moje pytanie główne. Czy w tej bazie będzie można wprowadzać jakieś modyfikacje w środku, czy też po prostu będziemy z klocków gotowych budować bazę i to tyle? Wolałbym ten pierwszy wariant. To, że z klocków będziemy budować, to wiem, ale czy będzie można tak budować jak w Subnautice na przykład? Czyli będąc już w środku bazy, dorabiać jakieś elementy.
Assign crew and companions to work at your outposts for added bonuses and set up extractors to harvest resources while you're away.
Something cool we have this time is we have a new fly cam where you can toggle between on-foot building, or you can now use a top-down isometric camera, which helps plan out larger parts of the outpost and placing those larger habs. So that way you can really plan your structures and what the overall feel of your outpost
No tutaj jest to menu budowania. I to jest takie budowanie, które za bardzo mnie nie fascynuje, bo widzimy to z boku, widzimy to, to nie wygląda za dobrze, musicie przyznać. Po prawej stronie mamy struktury. I tu też jest coś takiego, że są takie, patrzcie, raz, dwa, trzy, cztery, kilka takich rzeczy. Gość jest w tym miejscu. I tu mamy airlock na przykład, tak.
Hydroponic Lab, no czyli jakieś tam rośliny w wodzie będziemy coś. Science Hub Flat Small. Mamy tutaj Military Hub, to nie wiem, może jakąś broń będziemy wytwarzać, czy jakieś inne zasoby. Watchtower tutaj. Nie ma tego za dużo. Dużo zależy od tego, ile będzie tych elementów. No czym więcej, wiadomo, tym lepiej. Zobaczymy.
And then when you're on your feet, you can really decorate and fine-tune things
No, kobitka mówi, że będzie można dekorować. Ciekawe, co to znaczy w ogóle, tak?
much easier.
No mamy naszą bazę, no wygląda przepięknie, tak? Tylko też wydaje mi się, iż budowa czegoś takiego powinna być kosztowna. Ja z jednej strony chciałbym mieć nieograniczoną niczym tak naprawdę możliwość budowy, rozbudowy takiej bazy, ale z drugiej strony no, budowa tego to byłyby niesamowite koszty, prawda? Więc też bym nie chciał tak, że na każdej planecie sobie mogę bazę postawić, tylko chciałbym raczej w tę stronę iść, żeby znaleźć być może nie od razu, tylko na przykład po 5 godzinach. Pierwszą bazę można, wiadomo, malutką gdzieś tam postawić, ale tą taką główną, no to po iluś godzinach gry dopiero, gdzie zobaczymy, że to miejsce to jest to, tu będziemy wszystko stawiać. No zobaczcie, jak to wygląda. Mamy tutaj jakieś schody, tylko dlatego prawdopodobnie, że ona jest na wysokości, ta baza. Tu mamy jakiś główny hub taki, wygląda na mieszkalny nawet może. Tu coś mamy. Tutaj jakiś lab pewnie. Mamy też jakieś zbiorniki dodatkowe, które tutaj są. Mamy coś do wydobywania, jakiegoś surowca. Prawdopodobnie jeszcze będą elementy, które zapewniają energię naszej bazie. No, dużo tego może być. Widać, że tu zrobiono to na takich podestach. Nie wiadomo, czy to zawsze tak będzie, czy będziemy decydować o wysokości tego. Nie mam pojęcia. Wygląda to mega ciekawie i uważam, że no w wielu grach, w których mieliśmy możliwość budowania własnej placówki, zawsze się pojawiają jakieś filmiki, jakieś screeny, jakieś konkursy, kto najfajniejszą zrobi albo najlepiej umiejscowioną. Mam nadzieję, że tutaj też to będzie, bo kiedyś jak grałem w Fallouta 76, pamiętam, że był jakiś taki konkurs na wygląd swojego domku i powiem szczerze, że ja coś tam sobie budowałem i wydawało mi się, że to, co mam, no to naprawdę jest mega fajne i było fajne, ale jak zobaczyłem Co potrafią ludzie zrobić z elementów dostępnych? No w Falloutie 76 całkiem sporo jest, musicie przyznać, tych elementów dostępnych. No to tam mi gały wylatywały. Jeżeli jak gość zrobił taką chatę na Halloween, fakt, że ja nie miałem tych elementów, które on tam zastosował, bo to trzeba grać, żeby zdobywać to wszystko, ale jak to zobaczyłem, kurczę, to było zupełnie, no zobaczcie, tak wygląda, że to jest ta część właśnie przeszklona, czyli taka jakby główna mieszkalna część. Nie ma tutaj sypialni, ale jest jakieś miejsce dla gości, tak? To po środku to nie wiem, jakiś obraz taki taktyczny, mamy biurko do pracy, taki jakby gabinet to jest, prawda? Ale czy będziemy mogli tu coś zmienić? Czy to będzie po prostu zawsze tak wyglądało? Zobaczymy. No, tu widać też, <coughs> jak to wygląda. Jakaś pracownia, typowa pracownia. Zresztą tutaj 3 stanowiska. O, tu na innej mapie. No i zobaczcie. Wygląda to inaczej, aczkolwiek tak dosyć słabo. Tu jest ten element, czyli wejście do bazy, też ten motyw schodów. Tu jest coś generujące elektryczność na pewno. Nie ma tym razem tego przeszklonego modułu, ale tutaj coś jest. No pewnie jakieś lądowisko też będzie można zrobić. O, widzicie, jak to wygląda. No kurka, super, no <laughs> aż po prostu nie mogę się doczekać tego. Nie mogę się doczekać, jak zagram w tę grę. No, tutaj mamy jakąś, nie wiem, czy to jest ozdobne, czy to jest po prostu uprawa jakichś roślin. W różnych miejscach widzicie, że to jest.
Add crafting and research stations in your
No, teraz kolejny etap, czyli crafting i jak słyszeliście, research, czyli wynajdywanie nowych rzeczy, tak? Farmakologia, food and drink, outpost. Ciekawe, co to za numerki są, że 11, 16, 17, 9. Equipment i broń. Czyli będziemy mogli również to wszystko odkrywać tak jakby.
outpost to utilize any resources you find or already have.
Zobaczymy, czy to dalej pójdzie. No kliknij gdzieś. Aha, tylko coś takiego. No tutaj przebiło. Iron, nikiel jest potrzebny, żeby coś tutaj wynaleźć, tak? Research Project Barrel Mods 1. Zostało to zrobione.
Czyli elementy będziemy musieli sobie tak jakby w tym albo pewnie kupić, albo odkryć. Tutaj pewnie też się przydadzą pracownicy, którzy zdolności będą mieli w tym kierunku, research, i albo nasze umiejętności, tak?
Mod your weapons to adapt them to your playstyle.
No, tutaj jest co? Modyfikacja broni. Ta broń wygląda kiepsko, niestety tutaj. Ona tak wygląda zbyt plastikowo jak dla mnie, no ale kto wie, może kiedyś właśnie tak będą bronie wyglądały.
Different weapon sights and scopes, larger magazines, a selection of grips and barrels, different ammunition like explosive rounds.
Tak, to już mówiłem w oddzielnym filmie, to że będzie możliwość modyfikacji, montowania.
All you stealth players out there will surely need a suppressor.
No. I to jest dla mnie.
You can also choose to go hands-on with melee weapons.
I think it's always a delicate balance between like what's realistic, what's sim, and what's Hollywood. And I think we sort of err on the side of like what's fun for the player.
With Starfield, we've completely overhauled our combat.
Fajny wybuch granatu nawet.
It's more dynamic, the animations are more fluid.
No zobaczymy, czy to nie będzie drewniane.
It just feels great.
Mi się wydaje, że będzie. Bethesda jeszcze nigdy nie zrobiła walki, która nie byłaby drewniana.
We probably have more mods and more weapons in this <laughs> game than I want to say any other game we've done before. There's a lot of variety.
Mamy jakieś granatniki.
Upgraded gear is just one of the many factors to pay attention to when engaging in combat. You may need to switch things up based on your environment.
Snajperka. Widać, że nie ma opadu pocisku.
Gravity is different for each planet, and boost packs are excellent for getting around
No na pewno plecaki będą pomagały bardzo.
and for giving you an edge in combat.
Ale jestem ciekawy, czy moderzy zrobią kiedyś na przykład survival na jakiejś planecie.
Sometimes you'll even feel like you're flying.
Taki mod. Jest to możliwe.
Zero gravity environments pose a different challenge. Firing a ballistic weapon in zero-G will actually push you backwards.
O, to fajne.
Energy weapons, on the other hand, offer a more stable shooting experience.
We also have mag weapons. These are high-powered electromagnetic induction ballistic arrays. Each barrel has its own targeting laser and can dish out some serious damage.
No tu dla rozrabiaków, zdecydowanie dla rozrabiaków.
Whether you want to get up close and personal with your own two fists, or you like more compact weapons like pistols and submachine guns, or maybe you prefer something bigger.
No nie, walenie na pięści to tak trochę dziwnie wygląda.
Starfield's got you covered.
No, bronie akurat nie są dla mnie najważniejsze w takiej grze. O, widać, że będzie dużo można wybierać. Tam ile widziałem? 3 razy 4 minimum było 3 razy 4. Czyli taki krzyż z broni. No kurczę, aż powiem szczerze, że nadzwyczaj dobrze to wygląda. Te animacje, jak się poruszają ci ludzie. Dobrze się ruszają. No to nie wiem, co to ma być, kurczę. Ech. Gość nagle spowodował, że zlikwidowała się sama grawitacja.
Thanks again for being with us today. We are just so grateful that you've taken the time and spent it here. I know there was probably a lot to take in. There's a lot to the game, even more than we could show here.
Nie chciałbym jakichś sił psionicznych, takich rzeczy.
As we play it, we're always sharing these unique and special moments that only a game like this can bring.
Nie. Tego bym nie chciał, chyba że naprawdę bardzo dobrze uzasadnione to by było.
When I think about what makes it special, it really is the people here. This game is a reflection of the incredible and passionate team that made it. All of them putting something special of themselves into it. So let's hear some of their favorite moments.
I love the way that our final combination of all the new tech has come together to create some of the most beautiful sunsets and sunrises we've ever had in any of our games.
No, wygląda to pięknie.
I love the creatures, the exploration, every biome is different. The word that comes to mind is vast.
Aż zbyt dobrze, no ale pokazali prezentację jednak, nie?
I like to use our photo mode to take rockstar photos.
I just love that constant feel of discovery and wow, I can't believe that there's more here.
I'm most excited about our outpost building systems.
Oj tak.
My favorite part is every time you step out on a planet, it's a unique experience.
No, to też prawda.
You spend all this time building your ship and you see it on the landing pad. These things are gigantic. It's the kind of thing that you just can't get anywhere else.
There's something about seeing a tower over in the distance and going, I know the gravity's low here. I think I can make that jump.
My favorite part is biomes, spaceships, planets,
audio design,
the day-night cycle.
Those details matter to me.
Diplomacy, exploration,
freedom,
the ending.
Vasco, obviously.
I love the robot so much.
The incredible amount of worlds we created.
Sniper rifles, come on.
Lever action, rocket launcher.
Brain sprout.
No, trochę tego będzie. No to też fajny potworek.
Find creepy. I don't know.
Albo to.
The thing that I enjoy most about the game is the freedom to be who you want to be, do what you want to do.
No zobaczcie, no super to wyglądało. No i mam nadzieję, że takie miejsca też będą, czyli takie chilloutowe.
It's what you've come to expect from a Bethesda title, but on a much bigger scale.
No albo tutaj, no też świetnie to wygląda. Jak długa będzie to gra? Pewnie my będziemy o tym decydować w dużej mierze.
On behalf of all of us, we can't wait for you to play Starfield and make your own special moments.
Oby była ciekawa historia, czyli jak już się nam znudzi to budowanie baz, eksploracja i tak dalej, to żeby można było zająć się czymś innym, czyli poznawaniem historii. Przede wszystkim interesuje mnie, no to też jest fajny screen. Przede wszystkim interesuje mnie, słuchajcie, historia tego świata, jak to się rozwinęło, bo na pewno w grze będzie to podane. Jak to się w ogóle stało, że ludzkość opuściła Ziemię i tak się rozlazła po galaktyce. Co to spowodowało? Ile czasu to zajęło? Zobaczymy. Jestem bardzo, bardzo podekscytowany. Tak samo podekscytowany, jak byłem w przypadku Cyberpunka. Cyberpunk mnie nie zawiódł właściwie. Można by było, jedyne na co narzekałem, no to, że poza miastem jest za mało aktywności, poza miastem po prostu można było tam zrobić dużo ciekawego kontentu, dużo więcej. Tutaj pewnie będę dużo narzekał, bo to będzie drewno w pewnym sensie, ale jednocześnie pewnie będę bardzo też chwalił, no bo taka gra, jeżeli rzeczywiście to jest to, co widzieliśmy na tym filmie, na tej prezentacji, nie ma żadnego odpowiednika, tak? Są gry, które na pewno są lepsze w wielu aspektach, ale nie są tak jakby zróżnicowane, nie dają nam tyle możliwości. To tyle. Mam nadzieję, że przebrnęliście przez te trzy filmy jakoś gładko. Wiem, że część z Was przynajmniej podziela moją fascynację Starfieldem. No cóż, oby było dobrze. Żegnam się z Wami. Do usłyszenia.